Siemanko, z tej strony czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was razem z gaenali.
Z gaenali!
No i witamy was w drugim odcinku z butelki?
Butelki?
Nazywamy to Minecraft butelka?
Minecraft w butelce!
Minecraft w butelce.
Tak, wiesz, jak są te takie, jakie takie zamki, nie? Czy jest jakaś, statki są w butelce.
Mhm. O, dobra, no to słuchajcie, jeśli podoba wam się nazwa Minecraft w butelce, to możecie napisać w komentarzu, a my, słuchajcie, dzisiaj znowu lecimy z odkrywaniem kolejnych butelek.
Czoklet, tak w ogóle widziałeś to, co się dzieje za tobą? Patrz, jakie tam jest w ogóle zgromadzenie.
O, jak impreza, zobacz, tort mają i w ogóle...
Wiesz co? To są chyba urodziny tego szkieletora, bo tam on jest, zobacz, on jest jeden i tak się patrzy na wszystkich.
Czy ja wiem, może urodziny wiedźmy.
Nie, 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 to jest szkieletora, bo zobacz, on się tak patrzy po wszystkich, takie, wiesz, co mu śpiewają wszystkiego najlepszego, szkieletorze. I on takie, nie wie, co się dzieje i tak jak, wiesz, jak na każdych tych, no wiesz, dokładnie.
<laughs> Okej. No wiem, słuchaj, tutaj, w tej naszej dżungli mam, gdzie ty masz tu Endermana?
Co tam? Mamy Endermana. Po twojej lewej!
O! O! On mnie chyba... Na szczęście ty go tutaj tego tutaj wkurzyłaś, więc zdążył tylko na mnie zerknąć. Już się zaczął na mnie wkurzać, ale zobaczył, o, na nią się bardziej będę wkurzał. <laughs>
Czy Endermany umierają tak bardzo głośno i bardzo...
Tak. Tak.
Kurczę, on jest taki dramatyczny, stary, on jest taki umiera.
Zdecydowanie. Patrzę, czy tu jesteś pod spodem. Może są jakieś skarby ukryte.
Czoklet!
Co?
A wiesz, co jest na pewno tutaj ukryte?
Co?
Kakao.
Znaczy, kakao nie jest ukryte, kakao sobie po prostu tutaj jest.
Biorę. Bierę kakao, słuchaj.
Ale tak patrzę, oprócz tego, oprócz...
Zrobimy ciastko.
Chwila, może tu gdzieś jest jakieś zejście tajne albo... Nie no, oprócz dużej ilości drewna i ewentualnie...
Błagam cię, tylko nie rozwal. Teraz mówię na serio, poważnie.
Może można wejść na górę? Chyba nie.
Nie rozwal, proszę cię, tego. Kurczę, no podłogi, bo jak ja nie zobaczę, że to jest dziura, ja wpadnę.
No to ja nie rozwalam, po co miałbym rozwalać podłogę?
Ale przez przypadek jakbyś to zrobił.
Przecież to jest bez sensu. Dobra, ale słuchaj, bo mamy jeszcze tutaj, zobacz, w pobliżu kilka innych do odkrycia butelek, więc chodź, zobaczymy, co tam jest.
Już idę, już idę. Ale wiesz co?
W razie czego, tutaj mamy kakao, więc nie musimy się o to martwić.
Co? Czekaj, jak tu się schodzi? Ja jestem bardzo smutna z tego powodu, że liczyłam, że tu będą papugi. I tak, a nie ma papug, a ja mam ziarna, aby dla nich...
W tej dżungli. No chodź, na co ty robisz?
Szukam, czekaj, no patrzę, no wszystko patrzę, muszę przejrzeć wszystko.
Nie mów, że się zgubiłaś.
Nie.
<laughs>
Kto tak powiedział?
Chodź, idziemy. Tutaj, z tej strony, czekaj, czy stąd będzie szybciej?
Ale nie, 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 ja myślałam, że pójdziemy którejś tam do tamtych butelek.
Czy stąd będzie szybciej? Może stąd będzie szybciej? No dobrze, bo tu jest jeszcze obsydian.
Czoklet, błagam, nie rozwalaj tego tak bardzo, okej?
No, trzeba zrobić przejście.
Proszę. Dobrze, ale ja, słuchaj, ja oddam nasze cocoa beans tutaj, żebyśmy jak mieli robić farmę, to żebyśmy mieli fajne rzeczy.
Okej. A tutaj, póki co, pyk, pyk.
I sobie hapsnę chlebek.
Jeszcze trochę. Pyk, pyk, pyk.
O Boże, ja nienawidzę tych.
I pyk. Dobra.
Za każdym... Ale po co wchodzimy do tej butelki? Co tam jest ciekawego?
No nie wiem.
Lawa?
Jest tu jakaś skrzynka czy coś?
Nie, ja widzę tutaj lawę. Wiesz co, ja wracam do...
Ale lawa nam się przyda.
Czekaj, tam jest jeszcze węgiel, wiesz?
A może pod spodem, pod tym coś jest?
Tam jest węgiel pod spodem, to nam się na pewno przyda. Węgiel nam się super przyda.
No to dobra. Jak jesteś taka cwana, to gdzie idziemy teraz? Hm?
Poczekaj, ja muszę... Ja się źle czuję bardzo na tym moście, bo mnie brzuch boli, jak siedzimy na moście. Autentycznie, to jest prawdziwa historia, nie zmyślam. Zobacz, tam jest plaża. Nie byliśmy na wakacjach. Wakacje się skończyły, patrz, a tam jest plaża.
A tam jest... Oj, oj.
Czoklet, co miałeś w ekwipunku?
Trochę rzeczy.
Jakie rzeczy?
Trochę rzeczy.
Czoklet, jakie rzeczy miałeś?
Trochę irona.
Czoklet Irona?
Trochę cały iron.
Jezu!
<laughs> Trochę cały iron miałem. <laughs> Trochę wiaderko wody miałem.
Wiesz co, ja z tobą nie rozmawiam, słuchaj. Jeszcze, o, dokładnie, jeszcze niebo zaczęło płakać.
Co ja tam jeszcze miałem? Trochę kobla miałem. Trochę dirta miałem.
Słuchaj, dlatego wkładasz wszystko do skrzynek, jak coś masz, tak?
No tak, tak.
Boże, to jest najgorszy skyblock, jaki jest.
Czy mamy jakieś narzędzie w tym momencie?
Mamy mój miecz, oczywiście, i mój drewniany kilof.
To prosiłbym o twój drewniany kilof, bo trzeba zrobić...
To jest jedyne, co mamy. Nie, bo spadniesz i mi zabierzesz ten drewniany kilof, nie ma takiej opcji.
To idę sobie zrobić sam.
To se idź zrobić sam.
Wiesz co, ale jesteś wredna po prostu.
Nie jestem Freda, po prostu wiem, jak to się skończy.
Nie, to ty spadasz, a nie ja. Ja spadłem...
Kiedy ja spadłam? Dobra, spadłam raz. Spadłam raz na tej serii, ale to było tyle.
No i straciłaś nam książkę z tymi, z celami.
Dobra.
He? Co jest ważniejsze, trochę irona czy książka z celami?
Iron też jest bardzo potrzebny. Gdzie Iron no znajdziesz? Gdzie jest? No nie znajdziesz go.
No, teraz nie znajdziemy nigdzie, tak serio nie znajdziemy nigdzie irona, bo
Nie, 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 tam... O kurde, rzeczywiście.
już wykorzystaliśmy całego irona i miałem go całego w ekwipunku.
Czoklet, gratulacje. Gratulacje. Ej, no to w takim razie jak my rozwalimy diamenty, jak znajdziemy?
No niczym. Będziemy musieli... Ojejku, przecież tu jest crafting table, co ja robię. No będziemy musieli znaleźć jakiegoś irona gdzieś indziej.
Ale tutaj są, wiesz, ograniczone surowce. O nie, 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 ja tam widzę szkieletora, która się na nie patrzy. Ja nie wiem, czy to jest ten, który właśnie miał urodziny i wiesz, i wyszedł z tej imprezy. <gasps> Czoklet!
Co?
Jezu, myślałam, że ty potem odkopiesz dziurę i po prostu normalnie aż mi ciarki przeszły. Przestań!
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ja nie.
Ja na razie sobie biorę na kilofy materiały. O, dobra, 6 wystarczy, będą 2 kilofy.
Boże, ja
Raz, dwa. Raz, dwa.
już nie cierpię tej serii, ja nie cierpię żadnych jaskiń, ja nie cierpię żadnych mostów.
Pyk, pyk. Dobra.
Co?
To ja proponuję, żebyśmy sobie tam gdzieś może do tego...
Co?
<gasps> Do villagera sobie przejdźmy, tylko musimy mieć z czego zrobić.
Do którego villagera? Do tego trakarza?
Tak, tam jest ścieżka. Ty, a czy nasz tragarz tam cały czas na górze jest? Jest na górze cały czas.
No dobra, no to się możemy do niego dostać, ale nie mamy czoklet, nie mam żadnych emeraldów.
Może spróbujmy. Jak to nie mamy? Mamy.
A gdzie masz te emeraldy?
No, w tej skrzynce pierwszej naszej, głównej.
Pyk, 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 pyk.
Dobra, idę do ciebie, stary.
O, o.
Proszę, nie umieraj.
O, tamci niech się biją bardzo dobrze. Jak ja tu mogę się wspiąć jakoś? Proszę mnie nie bić. Hop, o. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Niech się biją. Znaczy, nie, to ty się bijesz. To nie, to ty się możesz bić. Ja cię nie obrażam w żadnym stopniu.
Czoklet!
Hop.
Ja słyszę creepersa! Czoklet, ja słyszę creepersa!
O, co tu się... Co tu się wydarzyło?
Ja zaraz umrę!
Nie, nie umieraj!
Czoklet, mam 3 serduszka bez żartów, bez żartów, to nie są żarty.
Dobra, już, koniec.
To już nie są żarty.
Wszystko w porządku. Wszystko w porządku, wszyscy żyją. Wszystko jest jak w najlepszym porządku. Idziemy na górę. Ja chcę się dostać do tego gościa na górze.
Okej.
Poczekaj, tutaj, tutaj. Zrobię sobie tutaj wejście.
Czy możemy jakoś zacerować podłogę?
Hop, hop. Niekoniecznie. Pyk.
O Boże.
Pyk, ale tam jest wszystko zaklejone. Nie masz się co martwić. O. Dzień dobry, panie tragarzu?
Nie mów, że go tam nie ma.
Jest gdzieś. Powinien być. Panie... A, pan tragarz jeszcze na górze jest. Dobra, poczekaj, trzeba zrobić do niego schodki.
A, dobra.
Hop. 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 Jak ja mam tutaj przejść? Chwila. Tu.
Czoklet!
Co?
A wiesz, że jest butelka ogródek?
No wiem, jest tych butelek mnóstwo przecież tutaj, różnych. Klik. Pyk. Pyk. Panie tragarzu, proszę mniej iron, mniej iron. Taki, tak przypadkowo po prostu mniej za dużo irona po prostu.
No nie za bardzo.
To tak, o, tak. O, nie, o, nie, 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 nie.
O. Czoklet!
Dobrze. Co?
Ja usłyszałam wybuch.
Nie, to nie był wybuch, to był pająk.
Ale nie, to był wybuch.
Gdzie słyszałaś wybuch w takim razie? Ja tu mam pana tragarza.
Nie wiem, ale ja słyszałam wybuch.
Panie tragarzu, wiem, że jesteś...
Uważaj, tam jest pająk cały czas u ciebie.
Czy mogę cię zrzucić?
Na górze. Ej, nie zrzucaj tragarza!
No bo ej, on jest niewidzialny, nie mogę do niego kliknąć, jak jest niewidzialny.
No to sorry, no ale, bo on się tak, wiesz, no boi się mobów.
Mogę na niego chlusnąć mleko albo coś?
Nie! Skąd weźmiesz w ogóle mleko? Co to za pomysł?
Jest w końcu, panie tragarzu, ile można czekać całą noc? Oj. On nic dla nas nie ma ciekawego. Ma kwiatki, ma brązowy barwnik, ma szary barwnik, ma pumpkin i ma muszelkę? Po co nam muszelka? Panie tragarzu, oficjalnie stwierdzam.
Muszelka jest potrzebna, jakbyśmy mieli Heart of the Sea chyba. Czoklet!
O.
Oficjalnie stwierdzasz, że tu zepchnąłeś go?
Przypadkowo, ale mam teraz, zobacz, lamę na własność.
Czoklet! Boże, złaź stamtąd.
Lamo. Chcesz może nasionka? Nie, nie chcesz.
Czoklet?
Już schodzę, już schodzę.
On, nie, ten tragarz cały czas jest. On nie spadł.
No jest cały czas, znaczy spadł na dół, tam niżej troszeczkę.
O Boże, złaź stąd natychmiast.
Już idę, już idę, tylko poczekaj, którędy? Tutaj? Tu, o, tu jest, dobra. Dobra, pan tragarz tu sobie będzie, a...
Czy mogę teraz ja...
mówić to, co mamy robić.
Dobrze, ale najpierw proponuję, żebyś powiedziała, żebyśmy wykopali troszeczkę dirta, żebyśmy mogli dokopać się do kolejnej <laughs> butelki, bo póki co jest problem mały.
Dobra, to spróbujmy, słuchaj, wykopać dirta ten, który mamy w naszym junglowym tym.
To właśnie robię.
To właśnie ja do ciebie idę.
Tylko nie mam łopaty, więc to jest troszeczkę powoli.
Ja też nie mam trochę łopaty, ale damy radę. Ja będę kopać patykiem.
Wiecie co? Ja nawet nie chcę patrzeć na to, ile ja tam rzeczy straciłem. Nawet nie patrzyłem zbytnio, co miałem w ekwipunku.
Nie martw się, czoklet. Widzowie na pewno ci powiedzą, co straciłeś.
Ja nie chcę, nie mówcie mi. Ja nie chcę wiedzieć. Ja tam mam wrażenie, że tam było bardzo dużo rzeczy fajnych. Ja nie chcę wiedzieć. Tam mieliśmy... Co tam mieliśmy? No na pewno mieliśmy bardzo dużo irona.
Ale ja nie rozumiem, dlaczego tego w ogóle nie włożyłeś do tego.
Nie wiem. Zapomniałem.
Wiesz co, musisz uczyć się na błędach.
Dobra, mam 45 dirta. To ja już idę do villagera się mieliśmy dokopywać, tak?
Nie mieliśmy się dokopać do villagera, mieliśmy się dokopywać na plażę.
Czekaj, w którą stronę jest plaża?
Tutaj jest plaża.
Gdzie?
No tutaj.
A w tamtą? Ale to jest daleko strasznie.
Tak? A gdzie jest ten villager?
A villager jest tutaj zaraz obok.
Gdzie?
No patrz. O tu.
Gdzie?
No tutaj.
Że do dołu? Czy tutaj?
No tutaj, na wprost nas. I obok jest, zobacz, jeszcze butelka z kwiatkami.
A! Dobra, dobra, to ty się kop, bo ja muszę wstrzymać oddech, ja się w ogóle nie mogę na to patrzeć.
Pyk, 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 pyk.
O, jaka ładna skrzyneczka i jaki ładny dirt tutaj jest.
Dobrze idziemy, dobrze idziemy.
Bardzo mnie to...
Pyk, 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 pyk.
Bardzo zajmuje mnie to, ponieważ... Czoklet, wiesz, że mnie brzuch boli, jak ja sobie po prostu patrzę na to wszystko? Ja się tak stresuję, że ja zaraz spadnę albo coś.
O, jesteśmy blisko. Nie wiem, czy mi starczy. Pyk, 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 pyk.
Ja mam dirta.
No ja... Masz dirta? To możesz mi... O, dziękuję bardzo. O, super, dobra, to nam starczy w takim razie. Pyk. Tam jest w ogóle krowa. Można rozmnażać zwierzęta w takim razie. Nie będziemy umierać z głodu.
Dobrze, wspaniale.
To jest dobra opcja. I teraz tak, zrobimy sobie schodki. Pyk, pyk, pyk.
O Boże, czy ja mogę już siąść tam, gdzie widzę, że gdzie jest siedzenie?
Aha, bo tu się kończą schodki już.
A, wspaniałe schodki, czoklet.
Poczekaj, ja to zrobię. Ja to... Nie tak.
Boże, ja widzę, jak już ty spadasz.
Tak, o.
<gasps> Ile villagerów! Ej, będziemy ich rozmnażać?
Pyk, pyk.
Ej, zrób, czoklet.
Co?
Zróbmy butelkę z villagerami.
No przecież tu są, to jest właśnie to. To jest butelka z villagerami.
Ale nie, ale zróbmy jeszcze więcej ich, tak wiesz, tak żeby się...
Ale chcesz rozmnażać villagerów?
No.
Chcesz robić za rozmnażacza tych? Tutaj handlowców?
Dokładnie tak.
No wiesz co? Dobra, poczekaj. O, tu jest zejście, tu jest zejście, tu jest zejście, tu jest idealnie. Pyk, pyk.
Czy możemy robić te schody jakoś, żeby było je widać, a nie z...
Już widać, już wszystko w porządku. Pyk. Uwaga!
Siema!
Co się ma?
No do nich mówię, nie do ciebie.
<laughs> Myślałem, że... Bo tak się idealnie z moim upadkiem. <gasps> Jest skrzynka. Ukryta.
Pokaż, jak chcę zobaczyć.
Co my...
Co tam jest? What the... Co tam jest?
Nie, takie wiesz, to jest takie... Poczekaj, tylko się... Muszę stąd wyjść. No, no, już, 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 już.
A pomóc ci może, stary?
Słuchaj, mamy tak. 7 diamentów, 6 emeraldów, 9 węgla, 5 redstone'a, 10 irona i to chyba tyle.
<gasps> O Boże! Czoklet? Stop, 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 czoklet.
Czy tu coś jeszcze jest? Czy tu coś jeszcze jest?
Stop, czoklet. Hej, hej, trzymaj.
Co? Co?
<gasps> Tu jest wełna, stary!
<gasps> Super, idealnie, zobacz, burza się zaczęła robić. Znowu. Poczekaj, to... Ile potrzebujemy? 3, tak?
A, tak.
Ale to 3 na jedno łóżko.
Tu jest jedna jeszcze.
Dobra, poczekaj. Zróbmy sobie tak. Zróbmy sobie crafting. I zrobię pyk. Możesz mi tą wełnę rzucić?
Proszę.
Okej. Dobra, pyk. I mamy jedno łóżko.
Czoklet? Hej, posłuchaj. Ja mówię teraz bardzo poważnie, bardzo poważnie.
Patrz, oni są w jacuzzi.
<laughs> Ja mówię poważnie, a nie mów o jacuzzi i villagerach. Słuchaj mnie.
No.
Oddaj mi połowę tego, co masz, ponieważ jak zginiesz, to chociaż połowę będę miała ja.
No to zaraz to odniesiemy do tego.
Czoklet, ale jak zginiesz, idąc tam,
Do skrzynki to odniesiemy, nie zginę.
proszę, daj mi połowę.
Prędzej ty zginiesz, ja ci nie dam, bo ty spadniesz.
Nieprawda, kto spadł? Czoklet, daj mi połowę.
Co? Nie, bo ty spadniesz.
Ty spadniesz bardziej!
Nie, ty spadniesz bardziej.
Widzowie nie słyszą nas teraz, ale jestem pewna, żeby... Czoklet, ale to jest sprawiedliwe.
Zaraz to odłożę do skrzynki i będziesz mogła sobie brać, kiedy chcesz.
Jak spadniesz, obiecuję ci. Obiecuję ci, jak spadniesz.
Słuchaj, póki co
Jak spadniesz, to ja...
to ja chcę spać.
A co ze mną? I tak się nie prześpisz, jak tu jestem.
No, jak to się nie prześpię? Wystarczy, że trzeba było wyjść z serwera.
A co ze mną?
<laughs> No to ty zobacz, jest pogoda ładna, wszystko ładnie, no.
Czoklet, wiesz, że ty masz 3 serduszka.
Wiem. A skąd wiesz, że mam 3 serduszka?
Magia przewidywania. Słuchaj, jak ktoś w ciebie strzeli, to ty umrzesz. Proszę cię, zjedz coś, abyś miał jedzonko i...
Ale ja nie mam jedzenia.
I ty jesteś bardziej odpowiedzialny niż ja. No, ja nie wierzę.
No i to nie moja wina, że nie mam jedzenia. To jest wina tego, że nie mam jedzenia.
A to chyba bardziej twoja wina właśnie.
Nie, bo to jest to, że jedzenie było i miałem bardzo dużo jedzenia, ale spadło.
No to moja wina?
No tak, tak, dokładnie. Nie nakarmiłaś mnie. Hop, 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 hop.
Słuchaj.
Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu.
Błagam cię, pierwsze to zrób, to włóż rzeczy do skrzynki, dobra?
Tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu.
Czoklet!
Tu, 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 tu.
Przestań mnie unikać! Włóż rzeczy do skrzynki.
Włożyłem.
Obiecuję, że wszystko.
Tak, tutaj mam tylko smycz i jakieś tam takie bzdety.
Idź do tyłu, bo nie chcę cię zrzucić, a chcę włożyć łóżko do skrzynki.
Okej. Proszę bardzo. Widzisz, patrz jak na krawędzi stoję. Jeden krok i byś mnie zepchnęła.
A wiesz co, że bardzo chętnie bym to zrobiła?
<laughs> Wiem, że bardzo chętnie byś to zrobiła.
<laughs> Słuchaj, to ja mam słuchać, czy ty masz słuchać?
Słuchaj. To ty masz słuchać, zobacz. Jesteśmy dosłownie obok.
Wody?
Obok, dosłownie, no...
Basenu?
No w sumie tak. Możemy się... Chcesz popływać?
Nie za bardzo. Ja bym sobie zrobiła jedzonko, bo ja też nie mam jedzonka. Czekaj, nie mamy zboża, prawda? Ja mam tylko ziarna. Czoklet mam tylko ziarna. Zrobię szybko taką farmę przy krówkach, okej?
Okej. A ja tutaj muszę na razie się drewnem posiłkować. Pyk. Pyk.
Jak tu się schodzi?
Czy coś tu jest ciekawego?
O, krowo próbowałaś uciec!
Bardzo dobrze, niech się woda wylewa.
No nie, właśnie nie bardzo dobrze. Jakby krowa nam uciekła, to by nie miała... Byśmy nie mieli krowy.
Mówię o wodzie.
A, dobra.
Niech się woda wylewa. O, <gasps> wiem co zrobię.
Czekaj.
Czy potrzebujemy piasku?
Tu jest crafting.
Nie, wody też niekoniecznie.
I potrzebuję zrobić... Mam to i potrzebuję...
O, tak zrobimy. Rozwalę dno i ta woda sobie będzie mogła wylatywać.
Potrzebuję jeszcze drugiego cobblestone'a.
Pyk, pyk.
Proszę mi dać cobblestone'a drugiego. Bardzo potrzebuję cobblestone'a.
O, patrz jaka zlewa. Ty, mam nadzieję, że to nie leci gdzieś na jakąś inną... Dobra, nie leci. Myślałem, że leci, może oblewa jakąś inną butelkę. Na szczęście nie. I teraz patrzę, gdzie my tu jeszcze możemy pójść? Tu mamy ten kwiecisty.
Dobra, zaraz... Czekaj, ale ja...
A za villagerem mamy też dwie kolejne. Kurczę, którą wybrać?
Poczekaj, czoklet, na razie robię małą farmę.
Dobra, dobra.
Czoklet!
Co?
Potrzebne mi jest twoje wiaderko.
Ja nie mam wiaderka. Spadło.
Jak to?
No mówiłem ci, że spadło. Nie, nie.
To co ja mam teraz zrobić?
No nie wiem. To przecież masz wodę w tym, w studni.
Tak, ale jest... Ja sobie idealnie zrobiłam wszystko, żeby mi było dobrze i...
Ach, dobra, idę, już ci zrobię.
Nie, spokojnie, ja sobie dam radę. Ja bym sobie nie dała rady, ja już sobie dam radę.
Dasz sobie radę?
Tak, dam sobie już radę.
Na pewno?
Tak.
Okej. A w międzyczasie.
Villagerzy mi rozwalają farmę!
Gdzie? Co? Jak?
Skaczą mi po mojej farmie.
Ale to nie, oni nie powinni być farmerami właśnie? Oni powinni o tą farmę dbać chyba, czy nie?
Oto farbę.
O tą farmę.
No nie, oni skaczą po plonach.
No to, o, bo zobacz, bo oni chcą wskoczyć, dlatego tutaj chodzą, patrz, o tak zrobimy i już nie będą.
Czekaj, a zobacz, a czy woda będzie do tego dochodzić, jeżeli tutaj zrobię?
Tak, tak.
Elegancko teraz powinno być.
Dobra, no to powinno być elegancko. Zaraz będziemy mogli rozmnażać krówki. Ale to jest tylko jedna krówka.
Jak to jedna?
No to jest tylko, tu jest jedna w domku, a gdzie jest druga?
Nie było dwóch?
Może ta druga zbiegła?
<gasps> Ale gdzie?
Nie.
Przecież tu nie mogę jak uciec.
Nie, to była tak, czoklet, to była tylko jedna krówka. Kurczę, myślałam, że to są dwie krówki, żebyśmy mogli rozmnażać.
O nie, byłem pewien, że też były dwie. Może były dwie, tylko nam się teraz...
Jak to?
Nie wiem. W ogóle tych villagerów, znaczy wszystkie głupie... Patrz, jak na nich klikniesz, to po prostu kiwają sobie głowami. No co za... Samych normalnie nobów tutaj. Same noby, o.
Ale wiesz co, ja to jestem bardzo głodna.
Chociaż czekaj, mam pomysł.
Jaki pomysł?
Trzeba zrobić... Czekaj, to się robiło? Jak się robiło to coś do kompostu? Bo jak się postawi kompostownik, to oni się powinni zmienić w...
Nie pamiętam.
w farmerów, tak, tak.
Tych farmerów, tak, ale nie pamiętam, jak się robi kompostnik czoklet.
Poczekaj, to się robiło coś takiego. Dobra, mam komposter.
No to spróbuj tą teorię.
Poczekaj, postawmy ten komposter gdzieś...
Stawiaj im to tutaj. Tutaj może być. O tu.
Czekaj, tu go postawię.
Ale dlaczego nie tam, gdzie...
Pyk. I czy któryś z nich teraz będzie nagle...
Jest jak się popatrzył, takie...
Halo?
Ty głupi.
Czy ktoś z was się podejmuje wyzwania? Nikt?
Okej, spoko, to my idziemy stąd, czoklet, bo nie mamy jedzenia.
To nikt nie chce.
Czoklet...
Poczekaj, nie mamy jedzenia, no to nie mam problemu z niemieniem jedzenia. Poczekaj, zaraz to zrobimy.
Ja też już troszeczkę bone mealem próbowałam rzeczy robić.
Pyk, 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 pyk. Dobra, mam 4, starczy na jeden chlebek.
Dobra. Na jeden?
Na jeden.
Jak się podzielimy?
No właśnie, chyba się nie podzielimy nim.
Chyba się nie podzielimy, bo ja go zjem, tak?
Ewentualnie, czy mamy jeszcze...
Czoklet.
Chyba nie.
A nie widziałeś.
Dobra, to chyba na razie póki co to jest tyle, chyba że... Poczekaj, posadźmy trochę więcej, zniszczmy tą trawkę.
Okej, zróbmy większą farmę, nie?
Aha, jeśli cokolwiek... O, mam 6 nasion, super. Pyk. I tu jeszcze dookoła tego kobla można jeszcze posadzić... Poczekaj. Pyk, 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 pyk. O, i tu możesz jeszcze posadzić różne rzeczy.
Okej.
Wezmę może stąd jeszcze trawę.
Czoklet, czoklet!
Co?
Mamy farmera!
Co?
Jeden się podjął!
<gasps> Jest!
Podjął się, dobra.
Dobra, super ekstra.
Dobra, ale słuchaj, jest ciemno, a mamy łóżko tam, zostawiłam w skrzynce, żebym jak nie spadła, to...
O.
No posuń się!
Ty, on idzie za tobą. Oni się chcą uwolnić!
Nie, musimy im...
Zobacz!
Szybko!
Dobra, nie uwolnią się. Spokojnie, spokojnie, nie uwolnią się.
Teraz to się już nie uwolnią, bo ich zaparykowałam.
Słuchaj, a może chodź do tego konia tutaj.
A po co nam kuń?
Tylko jak do niego tutaj dojść w dobry sposób? Mamy półpłytki.
Czoklet?
Musiałbym zrobić kolejny crafting. Poczekaj, to jest teoria, co?
Czoklet? Wiesz, że tu jest jeszcze jedna wełna, której nie wzięliśmy?
Gdzie?
Tutaj.
A tu w rogu, no. Ale to nam by nic nie pomogło, bo potrzebujemy 3.
Wiesz co, stary, jest problem. Ja wolałabym zostać gdzieś... Gdzie jest to zejście tam do naszego domu?
O nie. Nie mam z czego zrobić półpłytek. A nie, mam z czego. Uwaga. Pyk, pyk, pyk.
Wiesz co, ja chyba zostaję tutaj z villagerami, bo...
Pyk. Jesteś pewna?
No bo...
Ja tu perfekcyjne przejście robię.
Dobra, to... Ale tam dojdź, bo w skrzynce, gdzie jest wszystko, jest również łóżko, okej?
Tam jest... Ale nie, ale ja mam wracać do naszego domu, czy gdzie?
Tak!
A, ja się kopię...
Bo zaraz będzie dom!
Ja się
Boże, dom, zaraz <laughs> będzie noc!
No już jest noc.
No to zaraz cię zaraz coś zaatakuje, ja sobie tutaj zostanę z nimi.
Ale zobacz, ja tu sobie do konika właśnie idę.
Ale tam będą zaraz czoklet moby.
No, mam nadzieję, że nie. Cześć, koniku. Czy masz tu coś ciekawego dla mnie? Oprócz bardzo dużej ilości kwiatów, które zaraz przerobię na kompost.
Co? Co ty powiedziałeś?
O. No, kwiaty na kompost biorę.
Jakie kompost kwiaty? Przecież kwiaty... Przecież...
No, potrzebujemy bone meal, prawda?
A nie możesz...
O nie, koniku, nie! To przepraszam.
Co żeś zrobił, czoklet?
Nie chciałem. Uderzyłem konika.
Wiesz, że ja mam właśnie kompost zrobiłam? Czoklet, oni mi łażą normalnie po naszej farmie!
No co za chamy? No co za chamstwo! Wiesz co?
Ale oni serio nam niszczą farmę.
No wiem, <laughs> ja wiem. Trzeba ich zabić chyba.
No na pewno, któregoś na pewno trzeba.
No to dobra, to poczekaj. Ja tutaj wezmę tylko łóżko. Kwiatków na razie nie odkładam, bo mamy ich bardzo dużo.
Czoklet, ja mam bone meala jednego.
A ja do ciebie już tutaj... Poczekaj, tędy, tędy, lecę. Hop, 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 hop. Trzeba jakieś schody ładne zrobić.
Słuchaj, ale ja robię teraz ten...
Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Uwaga. Banzai. <laughs> Jestem. Mam bardzo dużo kwiatków do wywalenia.
Wiem, czoklet, ja też tutaj już robiłam bone meala i ja robię taki myk, że robię bone meala, robię trawkę i potem robię to samo, wiesz.
Okej. To wiesz co? To ja proponuję może, żebyśmy się przespali.
Dobra, to idź spać, ja wychodzę z serwera.
Okej.
O! <laughs>
Co? O! Przepraszam! Przepraszam, kolego.
Patrz, jak na nim stoją.
Taki... Wszedł pierwszy, my też chcieliśmy. Patrz, skaczę mu po łóżku. Nie, to wiesz co, chyba nie pójdziemy spać w takim <laughs> razie.
Czekaj, nie, ja go wepchnę, zobacz, ja go wypchnęłam. Patrz, patrz, udało się.
A co ze mną?
To teraz ty chodzisz z serwera.
Nie mogę, bo się serwer zamknie.
O nie! <laughs>
<laughs>
To siadaj szybko.
No dobra, nie, to słuchaj, to ja mam inny pomysł. Słuchajcie, dzięki za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, to oczywiście strzelcie łapkę w górę pod tym filmem. No i słuchajcie, do zobaczenia.
A teraz krowa będzie spała.
W ogóle ile ich tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem? Nie, to jest jakieś... To jest chyba ta królewna Śnieżka i tych, ile ich tam było?
Z 9... Ile było?
Siedmiu krasnoludków?
7 kras... <laughs>
No to idealnie, zobacz, pasuje. <laughs> Do zobaczenia, <laughs> cześć.
Cześć.